Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj zabójca. No i kończymy sobie wspaniały evencik, czyli gold, exp, dusze, no i pupilki. No i oczywiście wiedźma, ale wiedźma to tak naprawdę tylko jeden dzień by mogła być u nas, bo skoro nie klikamy lochów ani nic, to no po prostu w jeden dzień wszystko sprzedajemy i mamy fajrant. Tutaj mamy jakieś dwa itemki, w sumie mogłem tamten zostawić do toalety, ale niech już będzie. Hazardzista trzy razy to sobie zrobimy na pewno po odcinku i wrzućmy powiedzmy to do kibla, bo to nam się do niczego nie przyda. Ok, więc pierwsze rzeczy mamy zrobione, to już jest pewne, więc możemy zająć się następnymi rzeczami. Więc następną rzeczą będzie nakarmienie pupili. Więc Mumifar. O, Mumifar dzisiaj będzie setką, ale bonusu do H P nam nie da niestety. Z tego względu, że jest Siorb i Lilaryś setką. Więc tutaj Mumifar musi być dwusetką niestety, żeby nam dał bonus. Hipman. Hipman za to dostanie dziewięć karmień, więc to też jest dobra informacja. Z gorszych informacji jest to, że niestety serwer dość mizernie chodzi, ale jakoś postaramy się to ogarnąć. Dzisiaj światełko, więc spróbujmy cokolwiek wygrać, chociaż wiem, że to będzie ciężkie, więc idziemy naszym, naszą ziemią. O, miło udało się, także mamy kolejne cytryny. No i idziemy dalej. Idziemy dalej, tutaj może wydamy sobie wyrok na tego paladyna. Niestety to on wyrok wydał na nas, to przebieramy się i idziemy na awkę. Tutaj sobie już odebrałem Akademię wcześniej. Co ciekawe, wczoraj nie mogłem znaleźć Uniwersa w podziemiu. Nie wiem dlaczego. Na telefonie i musiałem atakować kogoś słabszego. Śmieszne, naprawdę śmieszne, a dzisiaj, dzisiaj z powrotem widzę Universe jest. Więc nie wiem, co to się stanęło. Czy to jakiś błąd był? Nawet jak wpisywałem nazwę jego, to po nazwie mi nawet go nie wyszukiwało. Więc nie wiem, dlaczego tak się działo, ale no taki błąd podziemiowy mi się ukazał niestety. No i dobra, lecimy. Wybieramy oczywiście jakieś takie w miarę sensowne te misje. Oczywiście pierwsza będzie słabo sensowna.
No ale zobaczymy, co tutaj uda nam się zrobić. Tu weźmiemy sobie tą dwójkę. Będziemy się starać brać no dość krótkie te misje. Chyba że dwójki będą naprawdę tragiczne. No tutaj na pewno krótkiej nie ma. To możemy sobie wybrać tą. No i na spokojnie sobie doklikamy. No dzisiaj poziomu nie uda się wbić, to na pewno. Myślę, że ta piątka będzie w porządku, bo nie ma przekapowanego golda. Ma item i jeszcze sporo expa, więc jest ok. Co byśmy tu chcieli? No tutaj zdecydowanie ta misja jest lepsza. trzy miliony golda vers i nawet lepszy exp, więc tam nie ma co się zastanawiać. Tu weźmiemy chyba tą, kurde, nie wiem, tą dwójkę czy tą siódemkę. Sporo tego expa, ale chyba jednak dwójka. Chyba jednak dwójka i idziemy dalej. Mm, czerwona. Tylko co ona ma w tej czerwoności? No nie bardzo wiem, więc weźmiemy tą po prostu siódemkę. Bo ta piątka też była tragiczna. E, więc tak to wygląda, no. Czerwoność, nie wiem, co miała. No pewnie golda, pewnie golda, ale tak był przekapowany, że nawet go nie pokazało. Yy, no i co dalej? No kolejna dwójeczka. Wydamy sobie dzisiaj chyba też te statystyki, yy, bo wczoraj po prostu byłem tak już zmachany, yy, tak na szybko tutaj wszystko robiłem, żeby po prostu pokończyć, yy, że już nie zdążyłem wydać statystyk. No i trudno, zostało na odcinek. Zostało na odcinek, więc powinniście się cieszyć. Eee, trzy miliony, dobra, weźmy tą siódemkę, ale misje są tragiczne eee, na razie. dwa za trzy. No ciekawa misja. No, idziemy dzisiaj w, gol, w expa. Golda my sobie tam kiedyś nadrobimy. Tutaj czysto exp nas interesuje dzisiaj. Nie będę się tutaj szczypał i wybierał, jeszcze myślał nad tymi misjami goldowymi. Ja nie mam dzisiaj czasu. No skoro mamy iść w expa, to idziemy. Nie mam dzisiaj czasu na takie myślenie. Powiem wam szczerze, jeszcze mam no, sporo spraw do załatwienia, więc no czas, czas nas uczy pogody i czas... Uuu, no w końcu dostaliśmy piękną misję. W końcu jakaś czerwona, która zasługuje na swoją czerwoność. No pięknie. Takie misje to ja szanuję. No i pięknie.
No podejrzewam, że już więcej takich misji nie zobaczę, no ale przynajmniej mogłem się pocieszyć jedną taką w przeciągu eventu, więc jest ok, jest na pewno ok. Więc dycha za dwadzieścia milionów, jeszcze szesnaście milionów golda. Piękna, piękna misja. Kolejna czerwona, ale ta czerwona już nie jest tak czerwona jak tamta. I nawet jej nie wezmę. Tu zdecydowanie niech pójdzie to. Tutaj jak widzicie, misje dwu i pół minutowe trwają minutę. Z tego względu, że po prostu ja tutaj nie mam czaru na buty zamontowanego, bo mi on po prostu nie jest absolutnie do niczego potrzebny, tym bardziej, że ja tu każdą misję skipuję klepsydrą, więc po co tracić golda na zaczarowanie butów. Więc taki, taki jest mój tutaj chytry plan na delikatne zaoszczędzenie golda. Czy to się opłaci, nie wiem, ale teraz taki czar kosztuje prawie pięć milionów, więc pół statystyki no już mamy zaoszczędzone, można powiedzieć. No teraz i tak już butów się często nie wymienia, no ale raz na jakiś czas y, można te sobie buciki wymienić, no i takie pięć milionów, tu pięć milionów, to już jedna statystyka. U, dziesięć za dziesięć, ale tutaj chyba będzie lepsza jednak ta piąteczka. Gdyby znowu dostać taką czerwoną, y, fantastyczną, wezmę tą dwójkę dla przerolowania. Okej. Ale tutaj bardziej poszło, czerwoność poszła w golda, ale dziesięć za trzynaście też naprawdę sympatyczna misja. Yy, więc no spoko. Tutaj też weźmiemy sobie siódemkę. No dzisiaj takie, o, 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 no co się tu dzisiaj dzieje? No dzień dobry, dzień dobry bardzo. Aż grę chyba wywaliło. Przecież chciałem ją pominąć. Aha, nie działa. Dobra, prze- zróbmy sobie to tak. <laughs> Aż nie mogę sobie pominąć misji. Gra się tak z, zamyśliła. No to zobaczmy, co tutaj się dzieje. Spróbujmy odświeżyć grę. Może pójdzie teraz? Poszło. Dobrze, szesnaście milionów expa, ładnie. Jest kolejna czerwona, ale wydaje mi się, że to jest ta sama misja, więc ja zrobię sobie tak. Yy, no dokładnie. Już myślałem, że myśleli, że mnie nabiorą znowu na tą samą czerwoną misję. O nie, nie, ze mną nie ma takich numerów. Yy, więc bierzemy sobie to. No i nieźle, nieźle to wygląda. Naprawdę przyzwoicie. Kolejne budki wpadają. Tutaj weźmiemy sobie tą siódemkę.
Duszki. Duszki też mogą być. Dycha za dziesięć. Ładnie. Biorę. I jeszcze klata. Nie, no ja jestem w szoku. pięć za jedenaście. No jak najbardziej. Kurde, co tu się dzieje? Powiedziałem, że idę w expa i daję, no ono soczyste. Daję soczyście w expa. Daję soczyście w expa na razie. Nie mogę powiedzieć. dziesięć za dziesięć. No bierzemy, no. Co ja mogę tu z innego zrobić? Tylko brać. Tylko brać takie misje. I jest kolejna dycha za dziesięć. Wow. Dostaliśmy w końcu jakieś jedzenie. No to wydrzep łap. Chociaż coś. I teraz jeszcze trzeci pasek. Tu zaryzykuję słabą misją. Jest kolejne dziesięć za dziesięć. Biorę. No tutaj trzeba niestety tam siódemkę. No ten trzeci pasek zobaczymy. Zobaczymy, jak on będzie tutaj wyglądał. Wezmę tą dwójkę też w sumie na przerolowanie. dwa za dwa i pół, dziesięć za dziesięć. Jazda. I kolejne dusze. Fantastic. dziesięć za jedenaście. Biorę. Ciemno. Ciemno biorę. I są jeżyny. Jeżyny dla Mumifara. Yy, czy Mumifar? No jeszcze nie będzie dzisiaj nakarmiony. Szkoda. No tu piąteczka musi iść. Bo tam dyszki, mimo że takie dosyć przyzwoite, to troszeczkę im tam coś brakowało. Tu sobie klikniemy dwójkę. W sumie dwójkami sobie tak rolujemy te słabe misje. Na to wychodzi tutaj. dziesięć za dziewięć. No niech będzie już. dziesięć za dziewięć. Nie wybrzydzajmy. Może... Dlaczego? Dlaczego to poszło wszystko w golda? Ojej. Szkoda. Bo to mogła być kolejna fantastyczna misja. No cóż, bywa i tak. Tu weźmiemy sobie tą. dwa i pół miliona oczywiście jeszcze wpadło. No tutaj trzeba będzie przerolować raczej na tej misji. No i zobaczymy, co tam dalej dla nas mają. Kolejne dwójki. trzy miliony to weźmiemy to. O, dziękuję jeszcze za duszę.
dziesięć za dziesięć, jak najbardziej. Ale tutaj też trzeba pilnować dwójki. Yy, no tutaj dwójka musi pójść. Oj, dusze, nice. Yy, co dalej? No ta siódemka, kurczę, kusi. Ale wezmę tą dwójkę, z tego względu, że mogę teraz trafić fajną dychę, która mi ustawi dwójkę. No nie dostaliśmy, ale weźmiemy tą piątkę po prostu. I liczymy, że będzie kolejna piątka. No piątki nie ma, ale jest dwójka. E, więc teraz jeszcze jedna dwójeczka i będziemy w domu. Piątka, piątka, piątka. Niestety słabo. Tutaj akurat było słabo, ale może na jedenastym piwie e, będzie ciutkę lepiej. Tu weźmiemy sobie to. Dobrze, kolejne dusze. E, co dalej? No tutaj przerolowanie na piątce. Rzadko roluję piątkami, no ale jak trzeba, to trzeba. Dycha za jedenaście, dycha za jedenaście. No to wybieramy którąś, co ma lepszego golda. Dobra. I ciekawe, co dostaniemy w zamian na koniec. Okej, dobra misja. Piękna misja. No takie misje to ja szanuję. No cóż, fantastyczna awka dzisiaj. Naprawdę fantastyczna. Ustawmy sobie wartę. Tu się przebierzmy już. Mm, śliwki nam jakieś tam wypadły, z tego co pamiętam, to syrenia tutaj sobie złapię. E, możemy coś nakarmić. Nie, na, nie nakarmić, tylko zaatakować raczej. Spróbujmy tego Demon Huntera. Wiem, że będzie ciężko, ale się udało, to najważniejsze. Pupil, pięciogłowa, no musi dzisiaj paść, trzy procent zbite. Zejdziemy na koło. Dzisiaj tak dość długi ten odcinek, bo nowy backend wszedł przecież tutaj na serwer W pięćdziesiąt, więc pewnie dlatego dosyć tak dłuższy ten odcinek się wydaje. siedemdziesiąt jeden milionów wpadło w złoto. Dobrze, dobrze. Kolejne jedzonko. Tu chyba jakiś expik wpadł też. No niestety koło się troszkę buguje, nie zawsze wiadomo, jaka jest nagroda. Ale na koniec dostaliśmy jakieś złomiki jeszcze, więc troszkę tego golda jeszcze tutaj wpadnie. No i spoko, dwieście jedenaście statystyk, oczywiście wszystko wytrzymałość. No i jedziemy. No teraz już na nowym backendzie wolę wydawać przytrzymując, niż sobie wydawać pojedynczo, no bo po prostu jest ciutkę, ciutkę szybciej. No ale jak widać, to i tak nie jest zbyt szybko. Ale dwieście jedenaście statystyk to nie jest wydawanie tam czterystu czy tam trzystu na wojowniku czy magu, więc tutaj powinno pójść to zdecydowanie szybciej. No i zaraz będziemy sobie tutaj myśleć, co robić dalej. E, więc mamy tutaj już e, zrobione praktycznie wszystko. Koło zakręcone, pupile nakarmione. Chociaż może jeszcze sprawdzimy, bo pewnie coś tam do, doszło z koła, chyba jakieś jabłka nam wypadły.
Więc zaraz sobie zobaczymy co i jak. Może uda nam się zrobić jeszcze jedną walkę pupili, chociaż szczerze mówiąc wątpię. No ale jeszcze osiemdziesiąt statystyk, jeszcze tak z minutkę będziemy to wydawać. No to może, może, zobaczymy. Jeszcze mamy kości przed sobą, więc jeszcze chwilę ze mną się tutaj pomęczycie. Haha. Ale misje naprawdę, naprawdę piękne. Jeśli chodzi o expa, szacun. Dzisiaj misje masne, mm, takie piękniusie. Także jestem mega zadowolony, bo sobie obrałem, że dzisiaj będę szedł expa. No i się udało, naprawdę. Bo gdyby takie misje były takie mm, sobie, takie sobie słabe, słabe, słabe usze, to pewnie bym sobie potem troszkę marudził, że mogłem jednak troszkę bardziej w golda iść, mogłem trochę to bardziej przemyśleć. No ale tak, tak to jest naprawdę spoko. Zobaczmy jeszcze tego naszego przyjemniaczka, hazardzistę, który daje nam pięć klepsydry. O, i kolejne złoto. Czwóreczka czy piąteczka? No niestety czwórka. Tutaj może spróbujemy jeszcze raz. No niestety. Tutaj daję oczywiście odłamki. tysiąc dwieście pięćdziesiąt, ładnie. Tu polecimy w złoto. Okej, kolejna czwórka. No to co? No jak tak daje, no to trzeba korzystać. Trzeba spróbować jeszcze. Czy ja chcę ten kamień? Dobra, dawaj. Niech będzie. I kolejna czwóreczka. Szkoda, że żadnej piątki dzisiaj jeszcze nie, nie, nie wpadła, żadna piąteczka. Jest kolejna trójka, to może nawet pójdziemy w złoto jeszcze raz. No i ostatni rzut y, z trójeczką na, na sto procent. Czy będzie więcej? Jest czwórka złota. Wow. No, powiem wam, nieźle, nieźle się dzisiaj dzieje. No i dobra, możemy też nakarmić jeszcze, ale najpierw dokar- nakarmić i zaatakować. To dokarmmy, dobry kolega, no a światło na światło pewnie przegramy. Dokładnie, ale to był Polak, więc nie szkoda mi oddać trochę czci Polakowi, więc spoko. To mamy zrobione, to mamy zrobione. Jeszcze trochę i będzie czterysta czternasty poziom, także wszystko bardzo mnie to cieszy. Plakat sobie zrobię po odcinku, arenę też. No i właśnie, dobrze by było zresetować menadżera areny, więc sobie chyba to zrobimy teraz. A ulepszę sobie chyba to po odcinku, więc nie chcę tutaj was jeszcze męczyć tym. Także jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i oczywiście subika, jeśli go nie macie. Trzymajcie się cieplutko i na razie.